Suddenly piece yourself back together now. What's your vision?
Witam Was serdecznie, z tej strony Harden, a to jest kolejny odcinek serii Elektronika dla początkujących i w dniu dzisiejszym zajmiemy się bateryjką. Pewnie już widzicie w opisie tego filmu, że w dniu dzisiejszym zajmiemy się takim odzyskiem tego oto złącza, jako że wczoraj potrzebowałem na szybkiego <laughs> takiego właśnie złącza pod bateryjkę 9V, a nie znalazłem. To myślałem, że kurde, można zrobić to przecież samemu. W sumie żadnej Ameryki nie odkryłem, każdy pewnie elektronik o tym wie. I osoba w ogóle interesująca się czymkolwiek właśnie związanym z majsterkowaniem, że takie złącze możemy odzyskać ze zwykłej bateryjki i dzisiaj taki szybciutki odcineczek. To co, zaczynamy. Od czego powinniśmy zacząć? Od delikatnego otwarcia pewnie tej metalowej obudowy. Ja tu nie będę wyciągał samych ogniw, bo chyba każdy z Was wie, że w środku jest kilka ogniw 1,5 woltowych, co w sumie daje nam właśnie te przysłowiowe 9 V, które znajduje się w tej bateryjce. No i chyba też każdy o tym wie, że w środku pojemność takiej bateryjki 9V jest bardzo mizerna. Prądowo ta bateria jest bardzo słabiutka. Nie wiem, ile tam dokładnie miliamperów jest, ale wyobraźcie sobie, że jest tam 9 malutkich paluszków, które muszą właśnie tą energię, ten prąd pomieścić.
No dobra, mamy gotowe, jak widzieliście na załączonym filmie. Jeszcze to zabezpieczyłem koszulką termokruczliwą. Znalazłem jeszcze taki jeden, też przygotowałem sobie, też będę miał jakiś zapas. Dobra, ta bateryjka troszeczkę jest rozładowana, ale tak czy owak wystarczy do zrobienia testów. Więc co, podepniemy nasz wtyk i sprawdźmy po prostu, czy płynie przez te przewody prąd. Jak widzimy, płynie, jest dobrze. I sprawdźmy jeszcze ten nasz drugi improwizowany wtyczek. Ok. Czarny i czerwony. Prąd płynie, czyli wszystko nam się udało. Tak, zrobiliśmy sobie ze starej bateryjki i tu ze starej bateryjki, to jakiś taki znaleziony też pourywany z przewodami porywanymi. Dwa wtyki 9V, jak widzicie, nic trudnego w tym nie jest. Może taki lifehack Wam się przyda. Zachęcam do komentarzy, dania łapki w górę, polecenia kanału swoim znajomym i ja się z Wami żegnam, życząc Wam miłego dnia, wieczoru lub nocy, w zależności kiedy film widzicie, i do następnego razu. Trzymajcie się. Cześć! Piątka!